Na czym polega konkurs Startery Innowacji?
Podczas różnych wydarzeń, które zaplanowaliśmy w ramach projektu, czyli cykl konferencji Rozwiń Skrzydła z Venture Capital, ale także seminariów, warsztatów, będziemy edukować tak przedsiębiorców, ale będziemy także wyławiać niejako te perły, te osoby rzeczywiście z pomysłami, które może nie do końca wiedzą, jak poruszać się w środowisku biznesowym, gdzie pójść, jak znaleźć ten kapitał, ale także poszukujących takiego wsparcia merytorycznego. I te osoby będziemy poszukiwać i rekrutować właśnie do konkursu Startery Innowacji. Jak to wygląda? Na stronie www.kapitalnastartwinnowacje.pl znajduje się bardzo prosty formularz. Należy go wypełnić. Nasz komitet inwestycyjny składający się z praktyków, zarówno tych po stronie inwestorów, jak i przedsiębiorców, którzy przeszli już taką ścieżkę finansowania własnego biznesu, wybiorą 20 takich pomysłów na biznes. Podkreślam, mogą być to pomysły na biznes, nie muszą być to już biznesy, czyli mogą się składać, mogą starać się tutaj o udział w tym konkursie zarówno przedsiębiorcy, jak i, że tak powiem, osoby fizyczne, czyli każdy, kto ma pomysł. 20 takich pomysłów na biznes zostanie wybranych i wówczas ta dwudziestka zostanie otoczona specjalną opieką, mentoringiem naszych bardzo topowych, to chciałam podkreślić, ekspertów, których udało nam się zaangażować w realizację tego projektu, które na co dzień są niejako poza zasięgiem i ciężko jest do nich dotrzeć, że tak powiem, z ulicy.